Witajcie. Dzisiaj w 10. niedzielę zwykłą czytam z Mateusza 9. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: Dlaczego nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? Mówią święci. Chrystus przybył na ucztę. Życie przyszło pomiędzy biesiadników, aby ci, którzy mieli umrzeć, żyli wraz z Nim. Zmartwychwstanie zasiadło do posiłku, aby powstali do życia ci, co leżeli w grobach. Przebaczenie się poniżyło, aby podnieść grzeszników ku przebaczeniu. Do ludzkości przyszła boskość, aby ludzkość doszła do boskości. Przyszedł sędzia na posiłek oskarżonych, aby oskarżony otrzymał ludzki wyrok. Do cierpiących przyszedł lekarz, aby umocnić wyczerpanych, jedząc wraz z nimi. Dobry pasterz skłonił swe ramiona, aby zanieść owcę zagubioną do zbawiennej owczarni. Święty Piotr Chryzolog. Z Psalmu. Przemówił Pan, Bóg nad bogami, i wezwał ziemię od wschodu do zachodu słońca. Nie oskarżam cię za twe ofiary, bo twoje całopalenia zawsze są przede mną. Gdybym był głodny, nie mówiłbym ci o tym, bo do mnie świat należy i wszystko, co go napełnia. Czy będę jadał mięso cielców albo pił krew kozłów? Rozważanie. Czyś ty już kiedyś chodził po morzu? Czyś ty już kiedyś góry przenosił? Czyś ty bodaj raz w życiu wierzył w to, co robisz, wielkie sprawy, któreś zobaczył? Czy twoja wiara była choć raz naprawdę wielka, wytrwała, uparta? Czy ty nie przestajesz wierzyć, choć ci ludzie perswadują, choć cię uciszają, żebyś tak się nie domagał, żebyś tak się nie upierał? A przecież tylko wtedy możesz przeżyć cud. Tylko wtedy znikają góry trudności. Tylko wtedy możesz przechodzić nad otwierającymi się przepaściami.
nad zastawionymi na ciebie pułapkami. A może ty wolisz nie wierzyć, bo to wygodniej, bezpieczniej, spokojniej, nie dowierzać ani sobie, ani ludziom, ani Bogu. Ale wtedy nie miej pretensji, że gór nie przeniesiesz. Nie dziw się, że morza się nie rozstąpią, żeś taki letni, nijaki, żaden. Mówią poeci, tylko mali grzesznicy spowiadają się długo, w niepokoju gorących warg. Potem niebo ich goni, spadających gwiazd smugą, jak pożary Joanny d'Arc. Ale wielcy grzesznicy na błysk mały przyklękną i wypłaczą się jednym tchem. Potem noc mają cichą i jak dobry los, i jak dobry łotr świętą. Byłem z nimi, klękam, wiem. Ksiądz Jan Twardowski. No, kwestia, wiecie, bycia letnim, takim nijakim, żadnym. No to kto mnie zna i czytał Anioła, to wie, że poświęciłam temu kilka stronic. Każdy ma prawo tu być i każdy ma prawo żyć tak, jak chce. Ale trzeba by się zastanowić, czy jest sens, albo jaki jest sens w przechodzeniu przez życie w sposób nijaki. Życie takie, wiecie, ostrożne, zachowawcze. Bycie takim, że idę torem swoim, nie za szybko, nie za wolno, tak w sam raz. Że daję z siebie tyle, ile muszę. Nie za dużo, nie za mało. A w sam raz. Że mam marzenia, ale takie nie za duże, nie za małe. Cele sobie też jakieś stawiam.
Na przykład, że jutro zrobię pomidorówkę. No Boże, uchroń mnie przed tym, żeby celem mojego życia było, co jutro zrobić na obiad. I pół dnia poświęcić na myślenie, gdzie ja kupię pomidory, jaką ja włoszczyznę do tego dam, jak ja ją tam zaklepię, zaprawię, będzie pyszna pomidorówka. Cel mojego życia. Ja nie chcę tak. Oczywiście, że nie każdy musi od razu zdobywać góry. Ale wiecie, ja myślę, że rzeczywiście tak jest, że kto jest letni, taki nijaki w życiu, tak żyje od kreski do kreski, nie przekracza, ale też nie ujmuje. To jeżeli chodzi o wiarę, to jest podobnie. Oczywiście, że można mieć jakąś taką osobowość introwertyczną, taką zamkniętą, nie jakby eksponować na zewnątrz swoich emocji, swojego temperamentu, ale to nie o to chodzi. Ja myślę, że to nie jest związane z osobowością czy z typem osobowości, to, że ludzie żyją tak albo inaczej. Ja myślę, że każdy w środku swoim ma taki potencjał, żeby mierzyć wyżej, sięgać dalej, mieć taką potrzebę wewnętrzną, żeby, nie wiem, coś zrobić, zostawić po sobie ślad. Bo kto nie ma tego, ten też wiary nie ma. Nie wierzę, żeby śnięte ryby mogły zabłysnąć wiarą, żeby mogły jakoś taką mieć postawę, już nawet nie mówię o słowach, o wypowiadaniu słów, ale taką postawę, że można mnie naśladować. Ja jestem jakaś. Jestem zdecydowana co do tego, w co wierzę.
Co do tego, jaka jest moja wiara, że ona jest po prostu silna, niepodważalna. Ludzie, którzy żyją w sposób nijaki i są właśnie tacy letni, żadni, nie mają w sobie siły. Taka osoba nie pokaże siły wiary, bo jak miałaby to zrobić? Więc wiecie, ja myślę, że to chodzi o to, że jak tak zaczniemy rzeczywiście oglądać się wokół siebie i zaczniemy widzieć ludzi i ich potrzeby, ruszymy się ze swoich krzeseł, ze swoich wygodnych kanap i przestaniemy w końcu marnotrawić swoje życie, tylko zaczniemy patrzeć na potrzeby, pytać siebie, co ja mogę zrobić, żeby gdzieś coś powstało, żeby komuś czymś pomóc, co ja mogę, jak ja mogę to zrobić. Niedaleko, tu blisko, wokół siebie, ale jakoś tak z energią. Jeżeli ja to potrafię zrobić, to ja potrafię też tak się, wiecie, tak się zaniepokoić w środku swoją wiarą. Nie wiem, poszukać, poszperać, posłuchać, wsłuchać się, mieć swoje zdanie. Być tutaj jakaś. A może ty wolisz nie wierzyć, bo to wygodniej, bezpieczniej, spokojniej. Nie dowierzać ani sobie, ani ludziom, ani Bogu. Ale wtedy nie miej pretensji, że gór nie przyniesiesz. Nie dziw się, że morza się nie rozstąpią. Żeś taki letni, nijaki, żaden. No, trudne. Pa.